Chłopie, tyś mnie z nieba spadł, bo ty mnie nauczysz, jak ty gadasz ze swoimi ukochankami. Kto to jest? Od, od słowa ukochaj, tak?
Tak, ukochaj. No.
I co ty mówisz? Jak to wygląda? Tak, no.
To w zależności od okazji. Bo to w zależności, czy mamy bardziej intymną.
Jakie największe problemy przynoszą do ciebie kobiety? Jakie?
O Jezu, wszystkie, no, no brak orgazmów na przykład piszą do mnie. No naprawdę, piszą do mnie o druga w nocy godzina, ja dostaję na przykład, że nie mam orgazmu.
A co piszą? Qczaj, brak orgazmu, przyjeżdżaj.
<laughs> Nie no, no generalnie mówią, że się nienawidzą, że po prostu na przykład miała seks z, z mężem, nie?
No.
I mówi po prostu, no, no kurde, y, nienawidzę siebie. Pa- patrzę na siebie, nie mam, jestem zablokowana, po prostu nie, nie, nie mogę, nie? No niech skończy jak najszybciej. Ja mówię, Boże.
Czekaj, ona do ciebie pisze w trakcie seksu?
Nie no, już po.
Qczaj! Właśnie kończę seks!
<laughs> Nie no.
Nudy jak zwykle! Ja pierdzielę.
Nie no, już.
Stary, ale ty masz wzięcie.
Ale już, nie no, już po piszę, bo, ale to z czego to wynika? Z niej wynika, z tego, że ona się wstydzi, że ona się boi mężowi powiedzieć, kochanie, tak mnie lisz, tak mi rób, na przykład. Ona się wstydzi powiedzieć tego, ale to, ale słuchaj, ty nie bądź taki zszokowany. Ty nie bądź, Kuba, tak...
Ja nie jestem zszokowany, ja już jestem już spakowany.
<laughs> Kuba.
Co to znaczy tak mi lisz, tak mi rób? Ty świadczysz też takie porady?
Tak.
Jak na przykład kobiecie mówisz?
Tak, żeby mogła się otworzyć przed swoim mężem, mogła mu powiedzieć, co, co lubi. Ja mówię, a pytałaś swojego na przykład faceta, co lubi, jak lubi? Bo mówiłaś mi, jak ty lubisz, żeby ci to robił? Pytałaś go to? No nie pytałam, bo generalnie ona miała za zadanie całe, bo to babka oczywiście z matki na babkę, że wypiąć się i no, leżeć. A tu nie, właśnie mówić, słuchaj, to jest też, słuchaj, potrzeby kobiet. Każde potrzeby, nie tylko ćwiczenia, zaakceptowanie się, pokochanie swojego ciała, pokochanie swojego ciała w różnych tak naprawdę, na, w różnych sferach. Między innymi w sferach seksualnych, bo, bo do tego, patrz, od dupy zacząłeś, do na dupy dalej jedziesz, no.
Ale jak ty uczysz kobiet? Nie, bo mnie ciekawi...
<laughs> A miałeś skończyć.
Nie, zastanawia mnie, skąd ty masz przekonanie, że masz taką wiedzę, że powiesz kobiecie albo facetowi, jak ma, za przeproszeniem, dotykać kobiety.
Znaczy, wiesz co, skąd mam przekonanie? Jeżeli ja dostaję, mam taki feedback od, od ludzi, że na przykład przyszedł do mnie mąż, mówi, qczaj, dziękuję ci bardzo, uratowałeś nasze małżeństwo.
Mhm.